Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Ugotowani TV. Dzisiaj przygotujemy łazanki. Mnie łazanki kojarzą się troszkę inaczej niż większości z Was. Zobaczcie, w jaki sposób przygotowywało się je w moim rodzinnym domu. Zapraszam na film. Do przygotowania będziemy potrzebowali jedną średnią główkę kapusty. Moja waży 2,5 kg. Kapustę obrałam ze zewnętrznych liści, umyłam i teraz szatkuję ją. Całą poszatkowaną kapustę wkładam już bezpośrednio do garnka, w którym będę ją gotowała. Żeby ułatwić sobie szatkowanie, wzięłam część maszyny do szatkowania. W całości jest trochę mało użyteczna, bo te liście kapusty się zacinają i co chwilę trzeba ją otwierać, ale ręcznie radzi sobie świetnie. Teraz całą poszatkowaną kapustę zalewam wodą w garnku do wysokości kapusty. Dodaję do niej liście laurowe, ziele angielskie oraz solę ją łyżką soli. Całość mieszam, a właściwie bardziej chodzi o to, żeby liście laurowe, ziele angielskie wprowadzić dokładnie w środek kapusty. Kapustę stawiam teraz na gaz i będzie się gotowała pod przykryciem na małym ogniu jakieś 25-30 minut, aż stanie się miękka. W tym czasie gotuję sobie też makaron świderki. A teraz kiełbasa. Kiełbasę kroję w kostkę i wrzucam na patelnię. Dolewam do niej jakieś 2-3 łyżki oleju, przykrywam i stawiam na gaz, żeby ładnie się przyrumieniła. Kiedy kapusta jest już ugotowana, wyjmuję liście laurowe i ziele angielskie i dodaję do środka kiełbasy z całym tym tłuszczykiem, który się z niej wydobył. Całość dokładnie mieszam. Część łazanek przygotuję w wersji bezglutenowej. Do mniejszego garczka włożyłam makaron. To jest makaron ryżowy, ponieważ makaron bezglutenowy kukurydziany jakoś nie bardzo nam tutaj pasuje. I odkładam do niej tutaj część kapusty z kiełbasą. Do reszty kapusty dodaję ugotowany wcześniej makaron świderki. Całość dokładnie mieszam. Dolewam jakieś 3-4 łyżki oleju. Warto po prostu zobaczyć, żeby nie było to zbyt wodniste czy zbyt tłuste. Teraz dodaję jeszcze pół łyżki soli, 1/4 czarnego mielonego pieprzu i 2 łyżki sosu sojowego.
Można zrezygnować z sosu sojowego, ale wtedy trzeba troszeczkę bardziej dosolić. Całość mieszam i właściwie jest już gotowe. Tak właśnie wyobrażaliśmy sobie łazanki jako dzieci i takie pamiętam. Gorąco zachęcam Was do wypróbowania przepisu. Pamiętajcie, że można zabrać ze sobą miskę takich łazanek jako lunch do pracy. Jeśli przepis Wam się spodobał, pamiętajcie o kciukach w górę. Zapraszam Was również na nasz Instagram, na Facebooka oraz na stronę Ugotowani.tv. Do zobaczenia.